This is it, Marines! Let's get 'em!
Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam was do oglądania mojego kolejnego Kem Strike'a, tym razem na mapce Siege. I dzisiaj będzie filmik taki informacyjny odnośnie tego mojego livestreama, ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym powiedzieć parę tutaj słów o tym kemie i o tym całym gameplayu, ponieważ po pierwsze, jest to mój pierwszy kem na tej mapie i w końcu mam wszystkie mapy z podstawki zaliczone, więc już na każdej mapie mam kema. Zostały mi teraz mapki z DLC, na razie tylko na jednej mam. Jakoś tak nie udaje się wbić na tych pozostałych, ale myślę, że to kwestia czasu oczywiście. I cholera, słuchajcie, ja się starałem wbić kema tutaj na tej mapie, no już tak na pewno z 2 miesiące, nie? I w ciągu tych 2 miesięcy myślę, że szans na to miałem mniej niż 10. Myślę, że tak 7-8, nie więcej. Po prostu cholernie rzadko gra się na tej mapie, nikt nie chce na niej głosować i przed tym meczem w lobby, przed tą mapą byłem, myślę, spokojnie ze 20 minut razem ze swoim kolegą, ponieważ przez 10 minut, znaczy na początku były wybór mapy, grałem razem z kolegą, więc poprosiłem go, jakoś udało się przegłosować, nie wiem jakim cudem, na tą mapkę. Pięknie leżymy. I w końcu możemy na niej zagrać i ludzie oczywiście wychodzą, zostaje nas tam 4 powiedzmy, no i zazwyczaj w takich sytuacjach już nas wyrzucało gdzieś do innego lobby, ale tutaj szczęśliwie nas zatrzymało. Dołączyła jakaś osoba i później kolejne dwie przez kolejne 5 minut po prostu wchodziły do lobby i wychodziły, bo nie chciały na niej grać. Wchodziły i wychodziły, musiały być w party razem. I tak przez 5 minut w końcu gdzieś musiały znaleźć inne jakieś powiedzmy lobby. Dołączyła kolejna osoba i znowu zaczęły dołączać kolejne dwie, czyli wchodzić i wychodzić, tym razem inne. I tak znowu przez 5 minut. Boże, ile ja tam nerwów i tam przekleństw wrzucałem, bo tak po prostu chciałem zagrać, a widziałem, że całe te lobby było takie dość, no słabsze i wiedziałem, że mam szansę, a naprawdę tutaj tak rzadko się gra i o Jezu, no jestem mega szczęśliwy, po prostu jestem mega dumny, że w końcu na tej mapce się udało. No i poza tym ten gameplay jest, myślę, bardzo dobry, bo to jest 34 gunstreak, tutaj by byłby flawless, tylko kurczę, tam gdzieś zobaczycie to jak zginę zaraz. To zaczepiłem się jakąś tam cholera skałkę i nie mogłem się... Nie mogłem wejść po prostu, później wskoczyłem i gościu, zanim tam skoczyłem, to gościu mnie zabił. Nieważne. Jest to Christmas Camo. Oczywiście już myśleliście sobie, że a, jeszcze jeden kamuflaż, później złoto i gra przestanie rzucać kemy z Honey Badgera, a tu proszę, przypomniało mi się o tych kamuflażach z DLC, <laughs> ale spokojnie, tutaj mamy Christmas Camo, który był darmowy na święta.
Później mam jeszcze kotki, Molten i zioło, więc 3 więcej. No, mam nadzieję, że to jakoś przetrzymacie. Zresztą niedługo się ukaże materiał z moimi proponowanymi dla was nowymi, jak to powiedzieć, materiałami po prostu. Proponowane nowe materiały, które byście mogli sobie oglądać i myślę, że was zaciekawią i będziecie chcieli, aby to było. Już mam nagrany komentarz właśnie, dlatego tutaj się nie pojawia Woodlands Camo, bo już nagrałem filmik. Nie lubię tak właśnie z wyprzedzeniem nagrywać, ale czasami muszę, jak chodzę do pracy, żebyście mieli mniej więcej codziennie te filmiki, ewentualnie co 2 dni. Dobra, to by było chyba na tyle o tym gameplayu, czyli prawie cały gameplay, ale naprawdę jestem super, super podekscytowany, że już mam wreszcie wszystkie te kemy na każdej mapce. I do tego livestreama, wszystkie dane, czyli link do mojego Twitcha znajdziecie tutaj pod opisem. Odbędzie się on o godzinie 21 czasu polskiego, 20 czasu UK, czyli u mnie będzie 20, u was będzie 21. Mam nadzieję, że będzie mi się dobrze grało. Wczoraj sobie włączyłem tak po prostu na pół godzinki, patrzcie w ogóle jaka sytuacja, nie? <laughs> Jaki fart. I ktoś mi powie, że dalej przez psa nie da się grać w Ghosta. No owszem, czasami są jakieś bzdury, ale da się już go zabić, nie jest najgorzej. No i słuchajcie, mam nadzieję właśnie, że połączenie mi jakoś tam dziwnie nie siądzie, że nie będziemy trafiać na jakichś takich tryhardów, na jakichś mocnych zawodników, tylko jakieś noby. Może jakiegoś kema by się udało wbić, to by było też bardzo fajne, bardzo bym chciała, no ale nie będę się jakoś strasznie nastawiał na kema, bo wiadomo, że wtedy nie chcę wyjść i nie da się wbić. Jak czasami mam tak, że już mam na przykład jeden kem tylko na kompie do przygotowania dla was i chcę bardzo wbić, to przez tydzień cholera nie mogę. A później przychodzi czas i 4 wbijam w ciągu godziny. A właśnie to jest ten moment, tak jakoś tak zawieszało mnie, zanim do niego doskoczyłem, to już mnie drugi dziabnął. Więc no mam nadzieję, że na tym livestreamie będzie dobrze. I słuchajcie, szybko jeszcze pojawiły się 3 zdjęcia nowych mapek do nowego patcha, bo czekajcie, kamuflaże weszły parę dni temu, poprzednie były miesiąc temu, czyli mapki wyszły ponad 2 miesiące temu chyba już, więc czas, żeby niedługo nowe DLC weszło. Pewnie to będzie jakoś połowa czerwca, 10, 15. I już wyszły 3 nowe zdjęcia nowych mapek. Jedna wygląda na jakiś tam, nie wiem, meksykański bazarek, typowo klimatycznie meksykańsko. Druga to są jakieś takie statki ala pirackie. Dziwnie to wygląda, nie wiem, to chyba nie będzie miało nic nie będzie nic powiązanego z kodem, jak na przykład, nie wiem, mapka Fog. I trzecie zdjęcie to jest coś, wygląda to jak piramidy egipskie, w takie w piachu po prostu piramidki. No ciekawie, ciekawie będą wyglądały. To będzie ostatni map pack, który kupię, bo później będzie coś takiego, że ten ostatni już będzie można grać tylko w te mapy 4. Rozumiecie, o co chodzi? Że jak wychodzi następny map pack, to poprzedni przychodzi do map standardowych. A w tym ostatnim już nie przejdzie do map standardowych, więc już chyba nie będzie sensu tego kupować, ale ten jeszcze sobie sprawię. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam na live streama, myślę, że będziemy się świetnie bawić. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.